Cześć, jeżeli wideo Was zachwyci, nie zapomnijcie mnie zasubskrybować oraz dać lajka.
Cześć widzowie, z tej strony Krzepki_byk. Nie sugerujcie się aktualną godziną, bo ona jest, ale nie mogę jej wyłączyć. Aktualnie tak, mam kamerę i teraz tak, dostałem cynk, że tam jest coś ciekawego. Halo. Ale coś ciekawego. Właśnie na zmierzam. Teraz tak, ja myślałem, że czarno podanie. Tu zrobię po prostu krótkie cięcie i widzimy się na miejscu. Ogólnie widzowie, dochodzę właśnie do tego miejsca i na razie co widzę, to ogromny krater, ale jakąś kopalnię. Trudno stwierdzić, nie jestem jeszcze na miejscu, jeszcze zbyt daleko. Ale musicie ocenić sobie sami, co to jest. Według mnie to jest po prostu zwykły... Według mnie to jest kopalnia. Ale to może tylko moje przypuszczenia. Dobra, idę dalej. Widzowie, to jest to całe warte uwagi. Czuję się trochę wyrolowany. Ale pójdę zobaczyć jeszcze może nie z bliska. To jest takie dość niepewne zejście. Ale tak, nie mam żadnego pojęcia, co to jest. Teraz nie wiem, to tam, może tego nie widzicie, ale tam jest zejście. Ale to chyba pójdziemy tam kiedy indziej. W ogóle piszesz, czy wam się podoba taki ala urbex. Dość ciężko będzie ten. Może tak. Czy wy chcecie, że jakby pójdę, nie, ale wiecie, czy tak lato, wakacje i dalej. Bo nie ukrywam. Nie czuję się pewnie stojąc tutaj, kiedy jest śnieg. Bo mam wrażenie, że coś zaraz może zarwać. Okej, prawie leciałem w dół. Zresztą nie ukrywam. To tu wygląda jak takie fajne zejście, ale potem bym musiał przejść całe to. A nie ukrywam, to jest... Może to nie ma z kilometra. <laughs> Kilometra może nie. Dobra. To chyba koniec w tym chyba dwuminutowym nagraniu. Ja chyba wracam. W razie W to jeszcze to jest. To lecę to. Do widzenia widzowie. Do usłyszenia bardziej. Też nie wiem. Może tak, od nowa.
Widzimy się w kolejnym nagraniu. Kurwa, to ładnie wygląda. Po drodze widziałem jeszcze coś takiego dziwnego, więc możemy też zajrzeć. To w razie teraz wam to wrzucę z tego filmu. A więc potem.